Tu ksiądz Sebastian Madejski.
Dzisiaj jest 6 września 2025 rok, sobota. W książeczce z Biblią na co dzień znajdujemy fragment z księgi proroka Ozeasza, 14 rozdział, werset 5. Bóg mówi: Będę dla Izraela jak rosa, także rozkwitnie jak lilia. I Ewangelia Mateusza, 6 rozdział, 31 werset, 32. Jezus mówi: Nie troszczcie się więc i nie mówcie, co będziemy jeść, albo co będziemy pić, albo czym się będziemy przyodziewać. Albowiem Ojciec Wasz Niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Drodzy, dzisiejsze fragmenty Pisma Świętego zaczynają się od tego, że mamy mowę o rosie. I ten fragment z Księgi Ozeasza pokazuje obraz naszego wszechmogącego Boga jako delikatnej, lecz życiodajnej siły. On jest dla nas jak rosa. Będę dla Izraela jak rosa, także rozkwitnie jak lilia. Jest to bardzo ważna obietnica odnowy, ale też pokazuje Bożą czułość, troskę. Rosa w Biblii to symbol duchowego orzeźwienia i nowego życia. To nawiązanie do raju, gdzie nie było deszczu, a wilgoć zraszała codziennie rośliny. Czytamy o tym w drugim rozdziale Księgi Rodzaju, w 6 wersecie. Mgła podnosiła się z ziemi i zraszała całą powierzchnię gleby. Popatrzcie, to jest bardzo subtelne, bardzo delikatne. To zraszanie było wyrazem Bożej troski. Cichej, codziennej, niepozornej, ale niezbędnej do życia rosy. Rosy, która jest symbolem Bożej obecności, Bożej czułości, delikatności i przede wszystkim życiodajnej mocy. W tym kontekście słowa z Księgi Izajasza nabierają jeszcze głębszego znaczenia. Bóg nie obiecuje burzy, cudów, lecz łagodną obecność. Obecność, która każdego dnia będzie się pojawiać jak rosa. Będzie dawać wzrost, odnowę i życie. Życie wieczne. Rosa nie krzyczy, ona koi. Nie domaga się niczego, ona po prostu jest, wysycha, ale zostawia po sobie zieleń, odnowę.
Ona podtrzymuje to, co już jest. Tak samo jest z Duchem Świętym, który podtrzymuje naszą wiarę. Tylko potrzebujemy czasem po prostu rano wstać, przejść się, zacząć dzień inaczej niż od kawy czy od wiadomości ze świata, a właśnie zacząć dzień modlitwą, spacerem. W ten sposób zamiast sięgać po telefon, zamiast sięgać po wydarzenia, które są opisywane w social mediach, warto jest skupić się na rosie. Warto pójść na spacer i właśnie poczuć tą Bożą obecność każdego dnia. Serce człowieka zroszone Bożą łaską zaczyna rozkwitać jak lilia. Nie są to spektakularne burze, pioruny, ale właśnie rosa, czyli łagodna Boża obecność o poranku. Szczególnie te słowa są cenne z Księgi Izajasza. W świecie, kiedy mamy tak wiele cudów, spektakularnych rzeczy, tak wiele hałasu, a ta rosa przypomina, że najgłębsze przemiany dokonują się w ciszy. Rosa towarzyszyła zesłaniu manny na pustyni, czyli Bożego pokarmu dla Izraela. Czytamy o tym w Księdze Liczb w 11 rozdziale, a gdy rosa opadała w nocy na obóz, opadała na niego także manna, czyli ten chleb Boży. Cudowny Boży pokarm, który wzmacniał Izraela każdego dnia. I znowu tutaj rosa jest nośnikiem Bożego zaopatrzenia. Pojawia się jako tło dla Słowa Bożego i też chleba powszedniego, czyli Bożego wsparcia, obecności, zaopatrzenia. W Księdze Sędziów Gedeon prosi Boga o znak. Najpierw rosa ma się pojawić tylko na runie, potem tylko na ziemi wokół runa. To znak Bożej obecności i potwierdzenia Bożej woli. Podsumowując, można powiedzieć, że w Biblii ta symbolika rosy jest bardzo ważna. Pokazuje codzienność. Rosa pojawia się regularnie, tak jak Boża łaska. Rosa oznacza odnowę i życie. Bez rosy rośliny więdną. Tak samo bez Bożej obecności nasza dusza usycha. Rosa jest znakiem Bożej obecności. Tak jak w historii Gedeona, rosa ma być odpowiedzią na naszą modlitwę. Ale my musimy też wykonać pewną pracę w naszym życiu. Aby zauważyć tę rosę, czasem trzeba o poranku wstać.
Zobaczyć piękno Bożego stworzenia, docenić to, co się ma już teraz. W Ewangelii Mateusza jest poruszający i bardzo mocny fragment. Jest to wezwanie Jezusa do ufności Bogu. Jego słowa nie są tylko poradą, ale tak naprawdę zaproszeniem do pokoju, do wyzwolenia się od lęku o jutro. Jezus mówi: nie troszczcie się, co oznacza, że nie mamy ignorować potrzeb materialnych. On wie, że są realne, ale przy tym przestrzega nas przed tym, by nie uczynić z troski o jutro centrum naszego życia. No bo jak zbytnio się koncentrujemy na tym, co będziemy jeść, co będziemy pić, w co się ubierzemy, to prowadzi nas do niepokoju. Oddala nas ten niepokój od Boga. Tymczasem oto Chrystus uczy nas, abyśmy skupili się na zaufaniu Bogu. Chodzi o wewnętrzną wolność. Ta wolność pozwala nam działać w tym świecie bez lęku. Dziś wiele osób żyje w napięciu, w niepewności. Ta niepewność jest ekonomiczna, materialna. Boimy się o pracę, boimy się o to, co będzie. Tymczasem słowa Jezusa brzmią jak balsam, jak taka rosa dla naszej duszy. One nie są naiwne, ale są głęboko realistyczne, są pełne nadziei, bo opierają się na prawdzie o Bogu, a nie o jakimś tam przeświadczeniu, że mamy się troszczyć tylko i wyłącznie o te dobra materialne. Jezus nie neguje naszych potrzeb. On doskonale wie, czego potrzebujemy, zanim Go o to poprosimy. Jezus zachęca nas do zaufania. Przypomina nam, że nasza wartość nie zależy od tego, co mamy, ale od tego, kim jesteśmy w oczach Boga. Warto za to podziękować. Dlatego tak się razem módlmy. Dzisiaj akurat zachęceni jesteśmy przez pieśń 613, której autorem jest Marcin Luter. Zmówmy spokojnie tą pieśń, fragment tej pieśni jako modlitwę. Wszechmogący Boże, daj nam chleba powszedniego na każdy dzień, potrzebnego, roń od wojny i niepokoju, od pożaru, moru, szkody, daj spokojnie i bez troski żyć nam w Twojej pieczy boskiej. Amen. Niechże się tak stanie. Wzmocnić nasze racz ufanie, byśmy zgoła nie wątpili, że to, o cośmy prosili, nam z ojcowskiej dasz litości. Amen. Mówmy więc w ufności.
Amen. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, niechaj strzeże serc naszych i myśli naszych w Panu naszym Jezusie Chrystusie ku żywotowi wiecznemu. Amen.